A teraz blanszujemy szpinak. <clears throat> Trzeba pamiętać przy blanszowaniu szpinaku, aby było jak najwięcej wody i blanszujemy go przy, przy odkrytym garnku. Zanurzamy szpinak w gorącej wodzie. Chwilę go przygniatamy. I przez krótką chwilę trzymamy szpinak, aby nam tylko troszeczkę zmiękł. I wystarczy. Dokładnie od, odsączamy szpinak. I odkładamy na chwilę, aby dokładnie wystygł.